Odcinek powstał dzięki zbiórce funduszy na Patronite, Buy Coffee oraz bezpośrednio na YouTube. Witam wszystkich miłośników Diuny. W materiale, w którym opowiem o przywódcy nowych maskaradników, lub inaczej tancerzy oblicza nowej generacji, czyli o Khronie, jak i jego frakcji, a właściwie rasie, która miała ogromny wpływ na fabułę uniwersum Diuny, a szczególnie w dwóch ostatnich powieściach Kronik Diuny Franka Herberta, czyli Heretykach Diuny i Kapitularza Diuną, oraz w zakończeniu sagi napisanym przez Briana Herberta i Kevina J. Andersona, czyli w Łowcach Diuny i Czerwiach Diuny. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o jednym z najpotężniejszych ośrodków władzy w całym uniwersum i nie boicie się spoilerów z powieści, które przed chwilą wymieniłem, oraz w Diunie, rodzie Harkonnenów i Diunie rodzie Corrinów, to bez zbędnego przedłużania zapraszam do obejrzenia poniższego filmu. Najpierw opowiem Wam o początkach tancerzy oblicza nowej generacji, następnie przedstawię ich połączenie z Erazmem, który ich ulepszył i stworzył ich przywódcę Khrona i wyjaśnię, do czego byli mu potrzebni. Potem przejdę do charakterystyki miriadów, jak nazywano nowych maskaradników, a na koniec opowiem, co się z nimi stało. Gotowi? No to zaczynamy. Tancerze oblicza byli rasą stworzoną przez mistrzów Bene Tleilax do wypełniania trudnych misji, polegających przede wszystkim na infiltracji po windach, czyli niewiernych. Nie wiemy, kiedy powstali pierwsi przedstawiciele maskaradników, choć według przypisu z Mesjasza Diuny pojawili się oficjalnie w roku 5122 po Gildii Kosmicznej jako artyści, imitatorzy i zapewniali rozrywkę widzom w pokazach podobnych do teraźniejszych cyrków. Różnili się jednak znacznie od tlajlaksjańskich maskaradników, ponieważ wówczas polegali na grze aktorskiej oraz błyskawicznej, tymczasowej chirurgii plastycznej. W serialu Diuna Proroctwo również pojawił się przedstawiciel maskaradników, najprawdopodobniej prototyp, a akcja serialu miała miejsce w roku 27 po Gildii, czyli prawie 5000 lat wcześniej. Uniwersum serialu jest umiejscowione w tym samym stworzonym przez Denis Villeneuve'a i jego adaptacjach Diuny oraz Mesjasza Diuny i jak miłośnicy Diuny wiedzą, różnią się one od pierwowzorów, więc trudno stwierdzić, czy jest to kanon, choć w kontekście tego filmu nie ma to większego znaczenia. Wiadomo, że tancerze oblicza byli jednym z najpilniej strzeżonych tajemnic Bene Tleilax i dopiero zostali przedstawieni szerszej publice pod koniec rządów imperatora Pola Atrydy, czyli w 10205 roku po Gildii.
Zawiązał się spisek przeciwko władcy i właśnie maskaradnik o imieniu Scytalus miał kluczowe znaczenie w jego powodzeniu. Jednak już 31 standardowych lat wcześniej tlajlaksański mistrz Hidar Fen Ajidika w tajemnicy nawet przed własnym Kechlem, czyli Radą Mistrzów, stworzył udoskonaloną wersję maskaradników, która była bardzo trudna do wykrycia dla Bene Gesserit, a nawet samych Tleilaxan. Wszystko przez projekt Amal, w którym na zlecenie imperatora Elruda IX Corrino mistrz Tleilaxu miał stworzyć syntetyczną przyprawę, która miała zastąpić prawdziwą i przełamać monopol z Arrakis. Po tym jak sardaukarzy w przebraniach podbili X i udostępnili zaawansowaną technologię Hidarowi, temu udało się częściowo doprowadzić projekt do końca, choć substytut melanżu nie mógł jej zastąpić, to Ajidik po jej spożyciu doznał wizji połączonej z majakami. Widział w niej, że musi doprowadzić swoją rasę do zdobycia absolutnej władzy nad światem. Choć jego pobratymcy z Rady Mistrzów, czyli Kechlu, dążyli do tego samego celu, Hidar chciał osiągnąć go w inny sposób. Stworzył udoskonalonych tancerzy oblicza, których wykrycie było bardzo trudne, nawet dla sióstr Bene Gesserit. I wysłał ich na pierwsze małe rozproszenie, czyli ekspansję nieznanych regionów, gdzie jego istoty miały przygotować podwaliny pod przyszłe imperium Tleilaxan. Słuch o nich zaginął na kolejne 5000 standardowych lat. Innym mistrzom Bene Tleilax udoskonalenie maskaradników do takiego stopnia, jak dzieło Hidara Fen Ajidiki, zajęło właśnie 5 tysiącleci. 1500 lat po śmierci boga imperatora ówczesny przywódca Tleilaxan, mistrz Tylwy Dwaf, obsadził tancerzami oblicza wszystkie najważniejsze ośrodki władzy, takie jak Gildię Kosmiczną Ixian czy Khoam, i planował zrobić to samo z zakonem Bene Gesserit, który opierał się z wzajemnością przed zinfiltrowaniem. Dzięki temu był bardzo blisko Bodal, czyli zemsty na powindach niewiernych, i miał zdobyć władzę nad Starym Imperium. Jednak gdy na scenie pojawił się wspólny wróg, czyli dostojne matrony i Tleilaxu połączyli siły z Bene Gesserit, plan ten musiał zostać odłożony w czasie, a być może i anulowany. Wtedy Waf ujawnił swoich nowych maskaradników, podczas gdy przywódca kościoła podzielonego Boga Hedley Tuek zginął i żeby uniknąć chaosu i kontynuować plan Missionaria Protectiva dotyczący Szyjany Bruk, został zastąpiony tancerzem oblicza. Matka wielebna Darwi Odrade była pod wrażeniem możliwości zmiennokształtnego, którego nie potrafiła wykryć, choć osiągnęła szczyt wyszkolenia Bene Gesserit. Waf nie przewidział jednej poważnej wady, ponieważ nowy Tuek tak bardzo wczuł się w swoją nową tożsamość, że w niedalekiej przyszłości zapomniał, że jest maskaradnikiem i świszczący język Tleilaxan, za pomocą którego mistrzowie wydawali rozkazy nie do odrzucenia swoim genetycznym tworom, przestał na niego działać.
Wróćmy jednak do grupy nowych maskaradników wysłanych jeszcze przed wydarzeniami z oryginalnej Diuny Franka Herberta. Niedługo po tym, jak opuścili znane imperium, natrafili na nowe, zsynchronizowane imperium myślących maszyn Omniusa, które rozwijało się z dala od ludzkiej cywilizacji na planetach niezdatnych do biologicznego życia. Pierwszy niezależny robot Erazm, który pełnił funkcję adiutanta i doradcy władcy maszyn, był zachwycony znaleziskiem. Celem jego istnienia był proces poznawczy ludzkości, a okazało się, że ludzie ominęli zakaz tworzenia myślących maszyn przez wyhodowanie biologicznych robotów, którzy mogli nie tylko przybierać dowolną ludzką postać i tworzyć tak zwany odcisk pamięciowy pierwowzoru, ale i faktycznie przejmować całe wspomnienia, co dało maszynie ogromne możliwości poznania ludzkiej natury. Erazm i Omnius wprowadzili własne udoskonalenia w tancerzach oblicza nowej generacji i stworzyli ich przywódcę o imieniu Khrone. Jego grupa sama nazwała się Miriadami i wykonywała rozkazy swojego pana, a ten służył Omniusowi i Erazmowi, którzy wzorem zmiennokształtnych sami przybierali postać pary staruszków i nadali sobie imiona Daniel i Marty. Erazm chciał dowiedzieć się o ludzkości jak najwięcej, dlatego po rządach Boga Imperatora miriadzi rozpoczęli żmudny proces infiltrowania ośrodków władzy, równolegle z Bene Tleilax i ich tancerzami oblicza. Erazm połączył się ze swoimi maskaradnikami strumieniem danych, który napływał do jego pamięci rdzeniowej przez elastometal, dlatego pozyskiwał nie tylko suche dane i informacje, ale i całe ludzkie osobowości. Gdy dostojne matrony, jak nazywała się grupa kobiet, powstała z kombinacji zakonu Bene Gesserit i kobiet Tleilaxu, zaatakowała przypadkowo znaleziony przyczółek maszyn, Omnius zdecydował podbić ludzkość, będąc tym razem o wiele bardziej przygotowanym niż 15 tysięcy lat wcześniej. Ważnym elementem inwazji myślących maszyn był Khrone i jego miriadzi. Właściwie to on pociągał za wszystkie sznurki, ale w pewnym momencie połączył się z utraconymi Tleilaxanami, jak Bene Tleilax nazywali swoich współbraci, którzy wyruszyli na rozproszenie po śmierci proroka, jak nazywali Boga Imperatora, i utracili z nimi kontakt. Wydawało się, że cały czas dzielili wiarę w Gufran i Wielkiego Boga, ale Tylwydwaw nie był pewien, czy może im w pełni zaufać. Okazało się, że zostali oni częściowo zniewoleni przez czcigodne macierze, które nawiasem wtrącając, same były zinfiltrowane przez miriadów, jak i bezpośrednio przez nich.
Utraceni, choć mieli na swoim koncie sporo osiągnięć w dziedzinie inżynierii genetycznej, to nie mieli wiedzy i umiejętności najwyższego szczebla zarezerwowanego dla Kechlu, choć sami stworzyli własną Radę Mistrzów, składającą się z 7 członków, na czele której stał Buchar. Podobnie jak mistrz mistrzów Waf, ten również chciał podbić Stare Imperium, dzięki maskaradnikom nowej generacji, na czele których stał Khrone. By osiągnąć swój cel, utraceni Tlajlaksanie szukali alternatywnego źródła przyprawy z Arrakis. I gdy Khrone zrozumiał, że w przeciwieństwie do zniszczonych przez dostojne matrony oryginalnych Tlajlaksan utraceni nie potrafili tworzyć melanżu w zbiornikach aksolotlowych, ujawnił, że mistrzowie Tlajlaksan z rozproszenia nie mają nad nimi żadnej władzy i co więcej, większość ich rady została zinfiltrowana i zastąpiona maskaradnikami, którzy byli całkowicie niewykrywalni. Khrone kazał pozbyć się Buchara i jedynym przedstawicielem swojej rasy został Uxtal, Tlajlaksanin niższego szczebla, który został zesłany do świętego miasta Bandalong na planecie Tleilax, dawnej siedzibie oryginalnych Bene Tleilax, a wówczas centrum dowodzenia zbuntowanych niedobitków czcigodnych macierzy, na czele których stała Helika. W rzeczywistości Khrone realizował dwa strategiczne zadania dla swoich panów, czyli Erazma i Omniusa. Pierwszym było przygotowanie gruntu pod inwazję, dlatego zinfiltrował wszystkie ośrodki władzy, z wyjątkiem zakonu Bene Gesserit, który po zwycięstwie Murbelli połączył się z dostojnymi matronami. Siostry były najsilniejszą frakcją, ponieważ posiadały monopol na przyprawę, bo udało im się zasiedlić czerwie na ich planecie, siedzibie, czyli kapitularzu. Zanim te zaczęły wytwarzać większe ilości melanżu, te blefowały i spłacały zobowiązania z własnych magazynów. Wcześniej Diuna została zniszczona przez matrony za pomocą unicestwiaczy, gdy ścigały matkę przełożoną Tarazę oraz matkę wielebną Darwi Odradę i dziewczynkę, która umiała rozkazywać czerwiom, czyli Shianę. Wyjątkowe umiejętności kobiet w zakonie umożliwiały demaskowanie tancerzy oblicza starszego typu. Ponadto proces rekrutacji był bardzo trudny i selektywny, co sprawiało, że nie było łatwo wejść w ich szeregi. Mistrzowie Tleilaxan nauczyli się tworzyć melanż w kadziach aksolotlowych, ale zostali unicestwieni przez czcigodne macierze. Khrone postanowił działać w inny sposób, manipulując pozostałymi dawnymi ośrodkami władzy, by osłabić pozycję Bene Gesserit, i opowiem o tym za chwilę. Drugim zadaniem było odnalezienie Kwisatz Haderach, który według bardzo skomplikowanej matematycznej projekcji Erazma, którą można uznać za przepowiednię, był on niezbędny do osiągnięcia ostatecznego zwycięstwa. W jaki sposób Khrone chciał znaleźć tego, który jest w wielu miejscach naraz? O tym też za chwilę.
Skupmy się teraz na procesie przygotowywania inwazji floty Omniusa na terytoria Starego Imperium. Choć jego armia była najliczniejsza i najpotężniejsza, jaka kiedykolwiek powstała, komputerowy wszechumysł chciał mieć jak największą przewagę nad ludźmi, z którymi przecież już raz przegrał, między innymi dlatego, że ich nie rozumiał. Miriadzi rozpoczęli przejmowanie tożsamości osób w Khoam, Gildii Kosmicznej, Ixian czy rodu Richese. Niektórzy przeniknęli do struktur nowego zakonu Bene Gesserit Murbelli. Kronowi udało się przejąć liniowiec Gildii Kosmicznej i obsadzić go swoimi, nazwijmy ich umownie, ludźmi. I zastanawiał się, czy byłby w stanie przejąć tożsamość i umiejętności nawigatora. Gildia Kosmiczna była zdesperowana, ponieważ Murbella usiłowała zjednoczyć ludzkość w walce z wielkim wrogiem. Pozostałe frakcje nie były skłonne do dobrowolnej współpracy, nie wierząc w zagrożenie. Dlatego Murbella zaczęła obcinać dostawy melanżu nawigatorom, a urządzenia nawigacyjne, które miały zastąpić jasnowidzów w wytyczaniu ścieżek w zaginaniu przestrzeni, były prymitywne i zawodne. Nawigatorzy byli głodni przyprawy, zaczęli nawet umierać, a szef administracyjnej części gildii, Rentel Gorus, szukał alternatywy. Z pomocą mieli przyjść Iksjanie z wielkim wytwórcą Shyamą Senem na czele. Jego zastępcą był przebrany Kron, który twierdził, że potrafią stworzyć doskonałe kompilatory matematyczne, które zastąpią nawigatorów. W rzeczywistości Kron miał je otrzymać od swoich mechanicznych panów i zwlekał 8 standardowych lat z ich dostarczeniem, by nie wzbudzać podejrzeń. W ten sposób myślące maszyny, dzięki ich kompilatorom, miały przejąć kontrolę nad liniowcami Gildii Kosmicznej i musiały mieć pewność, że nawigatorzy nie dostaną więcej przyprawy. Do tego celu przywódca maskaradników wykorzystał niedobitki dostojnych matron, które nie uznały zwierzchnictwa Murbelli i połączenia z zakonem Bene Gesserit. Choć planety rebeliantek były rozproszone i działały niezależnie, to ich nieformalną wielką czcigodną macierzą była Helika, która zajęła planetę Tleilax. W rzeczywistości był to maskaradnik Krona i sprytnie wykorzystał i ukierunkował agresję i nienawiść macierzy. Podsunął im unicestwiacze, które rzekomo się skończyły, i zaatakował planetę Richese, największych konkurentów Ixian, którzy na zlecenie Murbelli tworzyli im flotę niezależnych od gildii okrętów wojennych. Gdy zostali zniszczeni, Murbella skierowała się do Ixian i zażądała, by ci dokończyli budowę floty. Oraz co więcej, skopiowali technologię unicestwiaczy i rozpoczęli ich masową produkcję. Zastępca Shyama Sena zmanipulował go i zażądał za zapłatę przyprawy, by usunąć ją z rynku. Miał też możliwość sabotażu okrętów, jak i samych unicestwiaczy, co naturalnie wykorzystał.
Dzięki swoim działaniom osłabił Gildię Kosmiczną i doprowadził do śmierci większości nawigatorów, umieszczając kompilatory matematyczne, które miały ich zastąpić, a nad którymi kontrolę miał Omnius. Osłabił też Bene Gesserit, pozbawiając ich przyprawy oraz dostarczając wadliwe statki, również wyposażone w kompilatory oraz unicestwiacze, które były nieuzbrojone. Iksjanie również zamiast skupić się na dołączeniu do ruchu oporu przeciwko myślącym maszynom przez machinację Khrona, nie chcieli włączyć się w konflikt i nieświadomie sabotowali przygotowania pozostałych frakcji. Teraz opowiem wam o drugim celu Khrona, czyli odnalezieniu Kwisatz Haderach. Na początku swojej misji przywódca Miriadów chciał odnaleźć tlajlaksańskich mistrzów, którzy umieliby tworzyć przyprawę, co się nie udało. Zostawił przy życiu utraconego Tlajlaksanina niższego szczebla, Uxtala, który miał nauczyć się wytwarzania melanżu. Umieścił go wśród dostojnych matron w mieście Bandalong, dawnej stolicy planety Tleilax. Uxtal nie miał szans na powodzenie, ponieważ wiedza, jak ją hodować, była niedostępna. Zamiast tego udało mu się stworzyć substytut przyprawy używany przez matrony oraz nauczył się hodować gole. Stworzył Tylwyta Waffa, dawnego mistrza mistrzów Tleilaxu, który potrafił tworzyć melanż, a następnie stworzył samego barona Harkonnena, nie rozumiejąc, dlaczego matrony pozwalały mu na jego eksperymenty i dlaczego słuchały się Khrona. Tymczasem odnalazł on w świątyni relikt, ostrze imperatora w zeroentropijnym polu, które zawierało krew samego Pola Atrydy w nienaruszonym stanie. Dzięki niej Uxtalowi udało się wyhodować gole pierwszego Kwisatz Haderach i poinformował o tym swoich panów. Erazm rozkazał mu, by zajął się jego wychowaniem i obudzeniem wspomnień oryginału. Po to był mu gola barona Harkonnena, biologicznego dziadka Atrydy, który miał zająć się wychowaniem wnuczka, którego nazwał Paolem. By wspomóc wybudzenie jego wspomnień, zostali umieszczeni na planecie Dan, czyli Kaladan, w odbudowanej na prędce replice pałacu rodu Atrydów. Zaintrygowany Erazm wysłał swoich gwardzistów posklejanych z różnych ludzkich kończyn, połączonych z maszynami istot, by te doglądały procesu. Dzięki tachionowej sieci maszyny teleportowały Khrona na synchronie do swojej stolicy oraz wywoływały w nim ból, by wymusić na nim posłuszeństwo. W rzeczywistości maskaradnik miał kontrolę nad całym swoim ciałem, w tym na receptory bólowe i udawał, że im służy, a tak naprawdę miał swój własny plan.
Zanim o nim opowiem, powiem kilka zdań na sam temat miriadów. Jak już wiecie, posiedli oni doskonałą umiejętność mimikry, a właściwie przejęcia nie tylko wyglądu, czy wykonania tak zwanego odcisku pamięciowego, ale i całej świadomości danego człowieka, ale nie tylko. Jak się okazało, nowi maskaradnicy potrafili wcielać się w hybrydy stworzone przez utraconych Tleilaxan, jak chociażby w potężne futary. Były połączeniem człowieka z drapieżnym kotem, stworzone do polowania na czcigodne macierze, odporne na ich umiejętności i same stosujące paraliżujący głos. Na Itace, gdy doszło do zdemaskowania nowych maskaradników, ostatni z nich wcielił się właśnie w futara i zgładził Garimi, jedną z najlepiej wyszkolonych matek wielebnych ortodoksyjnego odłamu Bene Gesserit. Podobnie było z tancerzami oblicza, którzy wcielili się chociażby w dostojne matrony i w walce wręcz, niczym się od nich nie różnili, stanowiąc poważne wyzwanie chociażby Murbeli, jednej z najpotężniejszych postaci żyjącej w tamtych czasach. Tancerze oblicza nowej generacji dzięki tym umiejętnościom stanowili moim zdaniem najpotężniejszą nie tyle frakcję, co rasę istot humanoidalnych, które miały potencjał do zapanowania nad całą ludzkością, a właściwie mogły całkowicie zastąpić nasz gatunek. I to był ostateczny plan Khrona, który udawał posłuszeństwo Erazmowi i Omniusowi, w rzeczywistości obsadzając najważniejsze i najbardziej newralgiczne pozycje w Starym Imperium, jak i na terenach rozproszenia. Gdy doszło do Kralizeku, ostatecznej bitwy na końcu czasu, przywódca maskaradników ujawnił swoje prawdziwe oblicze i plany, twierdząc, że zniszczy zarówno ludzkość, jak i myślące maszyny. Nie docenił jednak sprytu i intelektu Erazma, który nauczył się myśleć i zachowywać jak człowiek. Dlatego, gdy stworzył swoich miriadów, postanowił nie opierać się na ich, bądź co bądź, ludzkiemu, nieprzewidywalnemu zachowaniu, dlatego umieścił w ich genach uśpionego wirusa, który aktywowany był w 100% śmiertelny i pierwszy niezależny robot po wysłuchaniu deklaracji Khrona włączył go, pozbywając się wszystkich maskaradników z całego wszechświata. Dajcie znać, co sądzicie o miriadach, czyli tancerzach oblicza nowej generacji. Osobiście uważam ich za jedną z najsilniejszych ras, która byłaby w stanie całkowicie zastąpić człowieka. Myślę, że taka była intencja Franka Herberta i to nowi maskaradnicy mieli okazać się wielkim wrogiem opisanym w kapitularzu Diuną, ale jest to temat na inny odcinek. Czekam na wasze komentarze i dziękuję wszystkim, którzy oglądają moje materiały. Specjalne podziękowania wędrują oczywiście do moich wspierających, bez których nie byłbym w stanie kontynuować działalności kanału. Do zobaczenia i usłyszenia niebawem i nie zapominajcie, przyprawa musi płynąć.